Ten serial rozpoczął się niczym przygodowe kino w stylu Piratów z Karaibów. I nawet w muzyce było słychać fascynację tym filmem. Do tego mamy w tym serialu irlandzkie klimaty muzyczne, historyczne tło i wydawałoby się, że wszystko idzie w stronę świetnego filmu przygodowego. I nagle do akcji wkracza magia. Jest jej z odcinka na odcinek coraz więcej. I tak film, który miał być moim zdaniem filmem przygodowym, zamienia się w serial fantasy. Co nie zmienia faktu, że ten serial ogląda się bardzo dobrze, lecz jak dla mnie nie jest to serial, który po zakończeniu jednego odcinka ma się ochotę włączyć kolejny. A tym razem Disney od razu udostępnił wszystkie odcinki, jakby chcąc zabezpieczyć nam rozrywkę na wielkanocne święta.